Marek Zając, witam serdecznie. Jego brak boleśnie odczuwamy zarówno w Polsce, jak i Kościele. Brakuje nam jego mądrości, przenikliwości, rady. 25 lat temu odszedł ksiądz Józef Tischner. Na szczęście pozostała jego myśl, książki, wywiady, programy telewizyjne. O Tischnerze nigdy dość. Dlatego do studia zaprosiliśmy jego bratanka, doktora Marka Tischnera oraz doktor Bernadetę Cich z Uniwersytetu Papieskiego Jana Pawła II w Krakowie i księdza doktora Przemysława Bukowskiego, filozofa z Uniwersytetu Ignatianum, także w Krakowie. To jest program Balans Bieli, w którym staramy się zobaczyć świat w jego prawdziwych barwach i odcieniach. Zaczynamy!
Ksiądz Józef Tischner urodził się 12 marca 1931 roku w Starym Sączu. Święcenia kapłańskie przyjął w 1955 roku. Profesor Papieskiej Akademii Teologicznej w Krakowie, współzałożyciel i prezydent Instytutu Nauk o Człowieku w Wiedniu. Nazywano go duchownym dialogu, był niekwestionowanym autorytetem moralnym dla pokolenia Solidarności i nie tylko.
Pozostał w pamięci ludzi jako symbol wolności, a równocześnie jako symbol kapłana zaangażowanego bardzo w swoją pracę, w swoją misję kapłańską. Dla niego Kościół był wielkim, toczącym się przez stulecia dialogiem. Ludzie popełniali rozmaite błędy, popełniali grzechy, także zbrodnie. Ale ideą, która sobie torowała drogę przez stulecia, była idea dialogu. I swoje kapłaństwo bardzo mocno związał też z reformującym się Kościołem. Trzeba dialogować ze światem, z inaczej myślącymi, z inaczej wierzącymi. Koniec stawiania murów, barier, prawda, odgradzania się od innych.
Ksiądz Józef Tischner to wybitny filozof, ksiądz i nauczyciel, którego myśl do dziś inspiruje i buduje mosty między różnymi światami.
Co fascynowało w postaci Tischnera, powiedziałbym, że z upływem czasu jeszcze bardziej fascynuje, była pewna taka jego dalekowzroczność, umiejętność sięgania, widzenia głębiej, spostrzegania spraw w szerszym kontekście, a przede wszystkim myślenia w przód o tym, jakie konsekwencje mogą być pewnych postaw, które wtedy dopiero się ujawniały, rodziły w polskim katolicyzmie, a on potrafił przed nimi przestrzegać.
Z okazji roku poświęconego pamięci księdza Tischnera, Uniwersytet Papieski Jana Pawła II w Krakowie zaprasza na wystawę Tischner Doświadczenie 2025. To przestrzeń do osobistego spotkania z filozofią Tischnera i jego wyjątkowym człowieczeństwem.
Ksiądz Tischner uczył bardzo ważnej kwestii, mianowicie, że Bóg nie jest w zaświatach. I tym się chrześcijaństwo różni od innych religii, bo jest jedyną religią, a właściwie dobrą nadzieją, która polega na zstąpieniu Boga na ziemię. I dlatego nie należy go szukać tam, tylko w drugim człowieku. I to była jego droga, którą on szedł. I dlatego czasami wypowiadał takie prowokacyjne zdania, że moje chrześcijaństwo nie jest kościelne, tylko ewangeliczne. On był zafascynowany ludźmi, chciał rozmawiać i przede wszystkim dążył do tego, żeby wydobywać z ludzi dobro.
Świętość nie polega na tym, żeby się zamknąć w kloszu, tylko na tym, żeby jakby wejść głęboko w dramat drugiego i przyjąć odpowiedzialność.
Ksiądz Józef Tischner był laureatem wielu prestiżowych nagród i odznaczeń, m.in. Orderu Orła Białego. Zmarł 28 czerwca 2000 roku.
Na naszym stole leży jedna z moich trzech tischnerowskich półek z książkami. Powiedzieć, że myśl Tischnera to jest ocean, to nic nie powiedzieć. Dlatego chciałbym, żebyśmy na samym początku porwali się od razu na niemożliwe. Gdybyśmy z Tischnera mieli ocalić jedną myśl, jeden cytat, co by to było?
Z cytatów to bardziej bym myślał o takich, które prywatnie pewnie, jak rozmawialiśmy, ale myślę, może nie cytat, tylko podejście do świata, czy taka miłość bliźniego. To jest chyba to, co go przede wszystkim charakteryzowało. I to bym chciał, żeby to zostało ocalone.
Miłość bliźniego. Pani doktor.
Ja powiem o cytacie, który mnie mocno inspiruje, dlatego że to jest cytat, który mocno pomaga mi w życiu. I on brzmi mniej więcej tak. Może i masz rację, ale jakie z tego dobro? Bo w tym cytacie oprócz tego, że jest świetna lekcja, taka można powiedzieć taka troszkę autokrytyczna, czy mogę się zastanowić nad sobą, nad swoim postępowaniem, ale też w tej myśli jest zamknięta albo właśnie dopiero się otwiera pewna inspiracja, pewne myślenie o człowieku Tischnera w ogóle. Czyli nastawienie na relacje, nastawienie na drugiego i myślenie o drugim. I wydaje mi się, że to jest to klucz sprawy i ta istota w ogóle w filozofii Tischnera.
To jest w ogóle dobra wskazówka dla dziennikarzy i ludzi mediów. My też powinniśmy się wsłuchiwać w ten cytat tischnerowski. Księże doktorze.
Ja bym poszedł trochę w tę drogę, którą Marek obrał. Też bym się nie skupił na jednym konkretnym cytacie, bo tych cytatów jest bardzo dużo i bardzo trafnych i bardzo aktualnych Mam takie wrażenie, ale poszedłbym dlatego tym torem, bo ja bym powiedział, że wszystko, co Tischner po sobie zostawił, tak naprawdę mówi o tym, co to znaczy być ludzkim człowiekiem. Prawda? My bardzo często spotykamy ludzi, w urzędach spotykamy ludzi, w kościołach spotykamy ludzi, po tej stronie ołtarza czy po drugiej, wszystko jedno, ale nie wszyscy są ludzcy. Nie wszyscy urzędnicy są ludzcy, nie wszyscy księża są ludzcy. Tischner przede wszystkim nas uczy, co to znaczy być ludzkim człowiekiem. To takie proste, a z drugiej strony czasami rzadkie jednak.
Zaczęliśmy od miłości bliźniego. Ja lubię taki tekst Tischnera, w którym przywołuje słowa Jezusa dotyczące właśnie miłości bliźniego. A kto jest twoim bliźnim? I Tischner pisze tak. Sumienie odkrywa nam, co i wobec kogo mamy robić. Przy czym najważniejsze jest wobec kogo, a dopiero potem co. Znowu mamy człowieka w centrum.
Tak, bo Tischner zajmuje się filozofią człowieka, nazywa się filozofem człowieka. To jest też bardzo znamienne, że filozof się może zajmować właściwie wszystkim. Może badać wszechświat, prawda? Jakieś logiczne układy matematyczne, wzory i tak dalej, i tak dalej. A z tego całego oceanu możliwości filozofii Tischner wybiera kogoś, kto jest najbliższy właściwie człowiekowi, bo jego samego. I pod tym kątem się człowiekowi przyglądam. Można nawet powiedzieć, zaryzykować taką tezę, że wszechświatem filozofii dla Tischnera jest człowiek. To jest wystarczająco duży świat, że nie trzeba wylatywać w gwiazdy, wystarczy tutaj poszukać, popytać, posłuchać, tak jak żeśmy powiedzieli, i już dużo możemy wiedzieć.
Ja bym tutaj dodała, że mnie mocno w tym kontekście inspiruje książka Filozofia dramatu Tischnera, która jest jedną z jego najważniejszych książek. Dlatego, że to jest no właśnie zajrzenie w człowieka przez pryzmat sceny, na której człowiek rozgrywa pewne swoje relacje, bo to chyba tak można ująć. I na tej scenie doświadcza też i cierpienia, i tego bardzo trudnego swojego losu w kontekście drugiego. I wydaje mi się, że właśnie filozofia dramatu jest też zajrzeniem w człowieka i to jest coś nowego w filozofii, albo niepowszechnego, z człowieka właśnie z jego jakby wszystkim tym, co go stanowi, czyli oprócz tego jak rozważań o istnieniu, istocie i tak dalej, to też tutaj dotyka Tischner tego, co jest mocno właśnie ludzkie, czyli uczuć, emocji, tego, co człowiek przeżywa, czego doświadcza, co czuje. I sam Tischner mówi coś takiego, że jeśli on spotyka człowieka i też spotyka jako ksiądz, to widzi przede wszystkim w nim mnóstwo blizn i ran.
I on jest po to, żeby te blizny i te rany oliwić. Czyli żeby tego człowieka ukoić.
To jest bardzo franciszkowe. To papież Franciszek mówi o wizji Kościoła jako szpitalu polowym, gdzie najpierw trzeba udzielić człowiekowi pomocy, zająć się jego ranami, a dopiero potem zajmować się jakąś szczegółową diagnozą i takimi sprawami, które niestety w Kościele często stawiamy na pierwszym miejscu, nie widząc i nie dostrzegając tych ran. Ale powiedziała pani doktor o Tischnerze jako księdzu. Jest taki cytat, bo są też cytaty bardzo publicystyczne z Tischnera, które niemalże weszły do języka potocznego. Jest ten słynny cytat o tym, że nie spotkałem nikogo, kto straciłby wiarę czytając Marksa, ale spotkałem wielu, czy widziałem wielu, którzy stracili wiarę i tu są różne wersje. Albo po spotkaniu z własnym proboszczem, albo po prostu po spotkaniu z księżmi. Muszę przyznać, że do dziś zadziwia mnie, że ten cytat uznaje się za obrazoburczy, antyklerykalny, agresywny. Nic z tego. To jest cytat głęboko duszpasterski. I często mówimy na pierwszym miejscu o Tischnerze jako filozofie, myślicielu, jako czasem publicyście, ale był też księdzem, duszpasterzem. Jakim był księdzem, duszpasterzem?
No to trudno mi, <laughs> znaczy z punktu widzenia bratanka, no to trudno, ale trzeba, ja tutaj chciałbym jeszcze ten wątek spotkania, bo myślę, że wątek spotkania, czyli tak jak zaczęliśmy mówić o Tischnerze jako osobie, która kierowała się tym dobrem człowieka, czy miłością w stosunku do człowieka, to jeszcze trzeba by było powiedzieć o tym spotkaniu.
Ja wiem, <laughs> rodziny to trudno na to spojrzeć.
Jego te spotkania cieszyły i to niezależnie z kim się spotykał i w jakich warunkach się spotykał, on się oddawał jak gdyby temu spotkaniu całkowicie. To było czuć, że jest skupiony na tym człowieku, z którym rozmawia. Jeżeli mówimy już o jego tej duszpasterskiej funkcji, to również te spotkania, czy też msze święte dla przedszkolaków, które były u świętego Marka w Krakowie, które były niesamowitym zupełnie przeżyciem dla nas jako dzieci.
U świętego Marka w Krakowie.
Dla niego one były inspirujące, czyli dwie strony z tego w jakiś sposób korzystały.
To co w takim razie od księdza Józefa Tischnera może nauczyć się ksiądz?
Może nauczyć się bardzo wiele i pan wspomniał o papieżu Franciszku. Myślę, że Tischner, jeżeli moglibyśmy jakąś analogię, jakiejś analogii tutaj szukać, też był prorokiem swoich czasów. Nie tylko w tym znaczeniu religijnym, że był blisko Boga, Ewangelicznie patrzył na swoją filozofię niewątpliwie, ale też w tym znaczeniu, że wyprzedzał swoje czasy i wtedy doskonale wiemy, możemy sobie przypomnieć, że prasę miał średnią u swoich kolegów z branży Tischner, a dzisiaj to, o czym pan powiedział, no ten chociażby cytat przywołany, on nie wydaje się jakiś bardzo, nie wiem, dziwny, prawda? Po prostu wyszukany, tak jest.
Albo wyszukany, albo... Ja tylko dodam, że Tischner za ten cytat już za życia dostał bardzo wiele krytyki, to takiej bardzo trudnej krytyki, nie?
Tak.
I on...
Od branżowców, od kolegów z branży.
Tak, od branżowców, tak. Tak.
Nie? Dzisiaj się wydaje, że po prostu to jest opis jakiejś rzeczywistości. Zresztą Tischner to całe życie robił. Opisywał rzeczywistość, nie chciał jej zmieniać, tylko chciał ją rozumieć i chciał, żeby jego czytelnicy, jego widzowie też rozumieli tę rzeczywistość. To jest niebywała zdolność umieć dostrzec problemy, jakoś je próbować diagnozować, właśnie opisywać, a nie tylko krytykować. Dzisiaj w Kościele, jeśli mogę, jest obecny taki nurt krytykanstwa, to znaczy często krytykuje się bez potrzeby rozumienia. I Tischner uczy przede wszystkim tego, najpierw zrozum, a potem się dopiero wypowiedz ewentualnie. To jest bardzo księżom potrzebne.
I tu pojawia się taki wątek Tischnera jako księdza, bo o to pan pytał. I ja bym dodała, że to był ksiądz, który nie oceniał. To znaczy jemu można było wszystko powiedzieć swoim własnym językiem, tak jak się czuło. I on jakby próbował wtedy człowiekowi zadawać pytania, rozmawiać z nim po to, żeby nie prowadzić go za rękę i powiedzieć mu, gdzie wskazywać mu miejsca jedyne słuszne, jedyne prawdziwe, bo tak on uważał. Tylko wskazywać mu te miejsca, jakie jakby prowadził do wspólnego odkrycia tych miejsc, które są ważne, do celów, do których trzeba dojść. I mi się wydaje, że to nieocenianie, ta otwartość jego na wielość spojrzeń, na wielość możliwości, na autentyczność człowieka, który z nim rozmawia, to mi się wydaje, że to jest chyba cecha, która go mocno charakteryzowała. I druga rzecz, o której tutaj powiedział Przemek, to ta wielość spojrzeń. On w swojej filozofii bardzo często też mówi, że musimy spoglądać z wielu pozycji, trochę jakby zmieniać miejsce, jakbyśmy przez chwilę byli kimś innym. Nawet zachęca do takiego sposobu dialogowania, ale tylko po to, żeby zrozumieć tego drugiego. Nie ocenić, tylko zrozumieć.
To nam się układa w logiczną całość, w taką integralną postawę. Człowiek, który oddaje się w całości spotkaniu z drugim człowiekiem, który stara się zrozumieć, a nie ocenić. I być może z tej takiej wewnętrznej postawy brało się to, że w moich oczach Tischner był z jednej strony bardzo czułym społecznym sejsmografem, a z drugiej strony drogowskazem wskazującym kierunek. Mija kolejna okrągła rocznica, 45 lat od kazania, które rozpoczęło cykl o etyce solidarności. Nie trzeba mówić, jakie to miało społeczne znaczenie, jakie to miało znaczenie dla ruchu Solidarności. Ostatnio wróciłem i do kazania, i do książki, która ukazała się potem w roku 1981 i cały czas się zastanawiałem, na ile Tischner nazywał to, co w ludziach drzemało, siedziało, ale oni jeszcze tego nie potrafili nazwać, a na ile im wskazywał drogę. I mam takie poczucie, że to był genialny balans między jednym a drugim.
Nie do końca chyba chciał wskazywać tak literalnie, to znaczy taki drogowskaz.
Nie chciał być liderem.
To nie był tak, to słynna jego też niechęć do zostania biskupem, ale to były podpowiedzi, to było jakby własnym przykładem,
Drogowskaz, który nie wymusza kierunku drogi.
taki, który nie wymusza. Tak, to okej, możesz, chcesz, proszę bardzo, to jest twój wybór, to jest twoja wolna wola. Jeżeli chcesz, to pójdziesz tamtędy. Proponuję ci takie rozwiązanie, ponieważ wydaje mi się, czy doczytałem, wymyśliłem, że to rozwiązanie może być z punktu widzenia twojej przyszłości czymś lepszym. Ale nigdy nic na siłę. I to, co przed chwilą mówiliście, że właściwie ja próbowałem sobie przypomnieć, czy kiedykolwiek kogokolwiek skrytykował. Nie pamiętam tego, żeby on kogokolwiek skrytykował. On owszem mógł wykazać, że no, to, co zrobiłeś, to nie było najrozsądniejsze, to było głupie, ale nigdy, że ty jesteś tym złym, który coś tam nabroi.
Ale z jego ust padały też słowa precyzyjne, zdecydowane, mocne i krytyczne. Tego nie ukrywajmy. To jest ciekawa rzecz. Słynne określenie homo sovieticus za Zinowiewem powtórzone przez Tischnera, ale tak naprawdę do Polski, do naszej zbiorowej świadomości to określenie przyniósł ksiądz Józef Tischner. I wiele lat później, już po jego śmierci, między innymi na łamach Tygodnika Powszechnego, pamiętam, odbyła się debata, kiedy młode pokolenie patrzyło już na tamte słowa Tischnera o homo sovieticusie i odbiór był inny, że to było niesprawiedliwe, że Tischner nie dostrzegał ludzi zagubionych w procesie transformacji. Z kolei inni odpowiadali, źle rozumiecie jego słowa. W tych słowach nie było miażdżącej krytyki, nie było porzucenia tych ludzi, ale było wskazanie, że trzeba się wybić na pewną, celowo sobie sprawdziłem ten cytat, na pewną bezodpowiedzialność, przywiązanie do pewnej konsumpcji, takiej postawy, że człowiek może podpalić katedrę, byle sobie przy tym ogniu usmażyć jajecznicę. To już słowa Tischnera.
Tak, ja tu z Markiem też może nie bym polemizował, ale jednak Tischnerowi się pewne rzeczy nie podobały, to znaczy on poddawał krytyce przede wszystkim głupotę.
Prawda? Jemu się głupota nie podobała i w kościele również mówił o głupocie, prawda? Że wiara bezmyślna i tak dalej, i tak dalej.
Tylko wejdę ci słowo.
Mhm.
Nie mówię, że nie krytykował zachowań, postaw.
Mhm. Tak, tak.
Nie krytykował bezpośrednio człowieka.
Ludzi.
Człowieka,
Że nie
Tak jest.
tak, dokładnie,
Tak jest.
podchodził do niego, mówił, jesteś zły.
tak, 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 tak.
Tak.
Mówił, to zachowanie jest niedobre.
Tak.
Ale krytykował zjawiska pewne i bardzo celnie je ujmował, krytykując, nie?
Tak.
Bo to jest, tylko w jego mowie jest coś fantastycznego, bo tam nigdy nie było jakiejś nienawiści, tam nie było obrzucania. Nawet jeśli krytykował dane zjawisko, to mówił w sposób logiczny, wyważony, spokojny i to chyba też była ta siła Tischnera i widać było, że to jest przemyślane, że to nie jest mówione ad hoc, że to nie jest tylko odwet, jakiś atak, jakiś kontrargument, prawda?
Pomyślane.
Tylko jest to jednak jakaś myśl.
Tu jest taka znana anegdotka, na pewno sobie przypominacie, jak Tischner właśnie zapytany kiedyś, dlaczego podaje krytyce tomizm, a prawda, wcześniej jeszcze ten sowietyzm, czy jakbyśmy to jakkolwiek nazywali, on powiedział, że z jednego wroga ciężko wyżyć. <laughs> Że miał świadomość też posiadania tych wrogów, ale wracając, bo to też jest ciekawe, o czym pan mówi w kontekście tego homo sovieticusa, że Tischner opisując, my mieliśmy też takie rozmowy niedawno, że właściwie jaka jest ta filozofia Tischnera? Ona w gruncie rzeczy jest jakoś pozytywna, a z drugiej strony pisze ciągle o tych rzeczach trudnych, właśnie doświadczeniach chociażby związanych właśnie z tym sowietyzmem czy no, minionym ustrojem. I doszliśmy chyba do takiego przekonania, że właśnie Tischner przygląda się ludzkim bólom, ludzkim doświadczeniom, pisze o beznadziei, pisze o uciekaniu w kryjówki, tylko po to, żebyśmy potrafili właśnie zobaczyć, że coś takiego w nas jest, mieli świadomość tych zjawisk, a potem jakby pokazuje drogi wyjścia. Prawda? To jest taka diagnoza lekarska, nie dlatego mówię ci, że jesteś chory, żebyś został w swojej chorobie, ale żebyś mógł z tej choroby wyjść. I wyjściem z tej choroby, czy pierwszym krokiem jest zawsze świadomość tego, co jest. I u Tischnera to jest mocno obecne.
Tak.
Zobacz, co jest, jak to wygląda.
Znaczy, jeżeli szukamy w ogóle tych kluczowych pojęć dla zrozumienia człowieka, świata, wolność i świadomość to jest chyba na pewno pierwsza trójka u Tischnera.
I nagle... Mhm.
No, wolność tak. To było powtarzane wielokrotnie. Wielokrotnie, czy w czasie kazań, czy w czasie jakiejś konferencji, czy w jego pracy, w jego książkach jest to powtarzane. To jest jakby wybija się rzeczywiście na pierwszy plan. Jesteś wolny, wybieraj. Ja ci mogę najwyżej pomóc, jeżeli o to poprosisz. Jeżeli będziesz chciał, żebym ci pomógł, to ci pomogę.
Ale ta wolność ma granice dla Tischnera też i to granicą, znowu wracamy do człowieka, jest drugi człowiek, nie?
Ale nic na siłę. To jest drugi człowiek.
Czyli wolność drugiego człowieka jest granicą mojej wolności też, nie?
Wolność, świadomość, Dodałbym jeszcze jedną ważną rzecz, która wydaje mi się dla naszego życia wiary niezwykle istotna i bardzo nam jej w wielu przypadkach brakuje. To był człowiek, który wiele i mądrze mówił o sumieniu, o wolnym sumieniu człowieka. Ja czasem w ramach anegdoty przywołuję taką historię. Przez lata prowadziłem program radiowy, do którego słuchacze mogli dzwonić z różnymi pytaniami dotyczącymi ich wiary. I czy wiedzą Państwo, jakie było najpopularniejsze pytanie? A prowadziłem ten program kilka lat. Absolutnie na pierwszym miejscu, jakie mogło być pytanie. Ile można spóźnić się na mszę świętą? Ile można spóźnić się na mszę świętą? I to jest pytanie, które dotyka tego sedna tischnerowskiego spojrzenia na człowieka. Masz sumienie, jesteś wolny, twoja wolność ma swoje ograniczenia, ale nie musisz ciągle zaglądać do katalogu zakazów, nakazów i precyzyjnych przepisów, bo nie do tego Bóg cię stworzył. To jest ta wizja tischnerowska.
Trochę się uśmiecham, bo <laughs> rozmawialiśmy o tym jadąc tutaj. Mieliśmy chwilę na taką luźną rozmowę i właśnie rozmawialiśmy między innymi o Kościele i właśnie to jest ten problem, że my zamykamy się w pewnych
W schematach, ramach.
schematach, jakichś takich, robimy, są pewne ograniczenia, tak, w postaci tych przepisów, gdzie owszem, one są pewnie potrzebne, nie neguję tego, ale to nie jest clue, to nie jest podstawa naszej wiary, to nie jest podstawa tego, jak żyjemy, w co wierzymy.
Przepisach, nie? Mhm.
Tak mi się wydaje, że to tak trzeba interpretować.
Tak, to chyba krąży takie hasło, że w Kościele w takim czy innym wydaniu, bo to już nie będziemy w konkretne parafie wchodzić, czy jakieś, prawda, tam diecezje, ale że coraz mniej ludzie widzą Ewangelii. Jeżeli mamy mówić o Tischnerze jako księdzu, to przede wszystkim ten ewangeliczny rys u niego trzeba zauważyć. Pan tutaj wspomina to sumienie, prawda? Tischner, to też znany cytat właśnie z Tischnera. Jeżeli nie wiesz, co robić, to sumienie mówi ci szukaj. Po prostu szukaj. Nie? A nie pytaj o te 15 minut, czy o to, prawda, że będąc w Berlinie, jak sobie szynkę zjem w piątek, to Pan Jezus nie cierpi, a w Warszawie cierpi, prawda? Bo to jest kategoria jakiegoś tam grzechu. Więc to jest zupełnie no, fundamentalna zmiana myślenia, podchodzenia do religii w ogóle jako takiej, prawda? Do wiary, z czym też dzisiaj mamy problem. Właśnie ta nasza rozmowa tego dotyczyła, nie? Że Że patrzymy na Kościół przez pryzmat często bardzo głupich interpretacji, bym nawet powiedział, bo może nie samych przepisów, bo my też w Polsce wiele rzeczy swoiście rozumiemy, albo zostajemy przy jakichś takich właśnie starych porządkach, a tymczasem nie o tym jest Ewangelia, po prostu.
Nie o schematach, a o tym, co tak naprawdę jest prawdziwą, autentycznym motorem działania. No i według Tischnera jest to dobro i miłość, nie? W kontekście drugiego człowieka, nie?
Tak, to one ocalają człowieka, prawda?
To one tak.
A nie jedzenie mięsa w piątek, jeżeli już mamy mówić o tym takim dziwnym przykładzie.
Tak, dokładnie. To ocala człowieka. To mój stosunek człowieka do człowieka. I to Tischner też tak pięknie mówi, że niebo i piekło jest pomiędzy nami. To nie jest to, co, nie jest jakaś sfera ponad albo niżej, zależy jak sobie zobaczymy chociażby przez pryzmat literatury. Tylko że to jest coś, co dzieje się między nami. To my możemy sobie stworzyć piekło albo niebo na ziemi. I to jest piękne u Tischnera, że w ten sposób myśli. Ale ja chciałam dodać jeszcze jedną rzecz, bo często Tischner no, jest też tak postrzegany medialnie jako tak anegdotycznie mocno, cytuje się Tischnera, ale ja myślę, że to był głęboko wrażliwy człowiek, że to był głęboko wrażliwy ksiądz. Stąd jego filozofia, jego spostrzeżenia są tak mocno, wybiegają ponad ten czas, w którym my jesteśmy. I chyba gdyby nie był wrażliwym człowiekiem, tak mocno nie czuł ludzkiego dramatu. I
Miał soczysty język, skłonność do anegdoty, fantastyczne poczucie humoru, był wielkim popularyzatorem.
tak.
Za chwilę widzowie się obrażą, że nie mówimy o historii filozofii po góralsku i wielu innych głośnych cyklach telewizyjnych. Ale miał rzeczywiście bardzo różne oblicza, które składały się na jednego człowieka. Ja celowo trzymam przed sobą jedną z tych książek, którą uważano za nietypową dla Tischnera. Drogi i bezdroża miłosierdzia, gdzie jedną z głównych bohaterek jest siostra Faustyna Kowalska i opowieść o orędziu Bożego Miłosierdzia. Książka powstająca już w momencie, kiedy ksiądz Józef Tischner zmagał się z ciężką chorobą. Książka piękna, pozwalająca głębiej zrozumieć to przesłanie z dzienniczka. O ten okres chciałbym zapytać, bo często powtarzamy, że poprzez swoje cierpienie święty Jan Paweł II nauczył nas czegoś ważnego. To prawda, ale mam też takie poczucie, że ksiądz Józef Tischner uczył nas czegoś ważnego w tamtym czasie.
No, uczestniczyliśmy w tej chorobie przez dłuższy czas. To było dramatyczne przeżycie dla nas. Zresztą on również się, póki mógł wypowiadać, to się wypowiadał, a potem pisał te wiadomości na karteczkach, między innymi tą o cierpieniu, że cierpienie nie uszlachetnia.
Ale dla nas myślę, że to była ogromna taka nauka takiej głębokiej wiary, głębokiego poczucia no, takiej łączności z Panem Bogiem. Jednocześnie pogłębienie więzi rodzinnych.
To jest unikalna perspektywa rodziny, a dla nas, stojących nieco z boku, jaka to była lekcja?
Wtedy, kiedy człowiek odchodzi i ma świadomość tego, że odchodzi, chce zostawić po sobie najważniejsze. I Tischner też miał świadomość tego, że odchodzi. W tym kontekście powstała ta książka. Miłosierdzie to jest ten specjalny rodzaj miłości, która się pojawia zawsze w kontekście jakiegoś zła. Nie ma miłosierdzia, jeżeli nie ma zła. Tischner to też artykułuje w tej książce. To jest chyba ważne. Właśnie w tym ostatnim momencie życia Tischnera też sporo zła takiego spotykało, w sensie tych krzywd, które gdzieś tam w niego godziły i mam takie wrażenie, że on tą książką też to komentuje właśnie w swoisty dla siebie sposób, nie? Że też zostawia to miłosierdzie, że ono jest w tym momencie dla niego najważniejsze. Jest takim swoistym testamentem, bym powiedział, to może pasujące słowo.
Zostawił wiele cennych rzeczy. My tylko dotknęliśmy naskórkowo księdza Józefa Tischnera, ale ksiądz Józef Tischner cały czas czeka. Te książki się nie dezaktualizują, te programy telewizyjne się nie dezaktualizują. Ta myśl wyrasta daleko poza tamten kontekst i naprawdę sięgajmy do Tischnera ile się da. Bardzo dziękuję Państwu za rozmowę, za wizytę w studiu. Czytajmy Tischnera, żeby pobudzić nasz mózg, nasze serce i gdzieś naszą duszę. Naprawdę warto. Zapraszam Państwa na kolejne odcinki Balansu Bieli, a wszystkie nasze programy dostępne są w internecie. Do zobaczenia.